Mamy tu dzisiaj takie kędzierzyńsko-kozielskie forum edukacyjno-gospodarcze, miejsce, gdzie chcemy łączyć potrzeby gospodarcze, rynku pracy, edukacyjne, doradztwa zawodowego. Liczymy, że właśnie będzie tutaj możliwość spotkania się tych, którzy szukają pracy, z tymi, którzy pracę dają, przy akompaniamencie czy przy udziale właśnie tych, którzy doradzają, którzy mówią, w którą stronę można pójść, jeżeli chodzi o rozwój zawodowy.
Organizujemy forum edukacyjno-gospodarcze po to, żeby młodzież, absolwenci naszych szkół ponadpodstawowych mogli po-, poznać naszych najważniejszych, najbardziej aktywnych pracodawców, żeby mogli poznać ofertę szkół wyższych, po to, żeby mogli wybrać swoją ścieżkę edukacyjną dalszą albo ścieżkę kariery. Dodatkowo są różne instytucje, które prezentują swoją ofertę również w obszarze kształcenia ze środków unijnych, z różnego rodzaju programów.
Stawiamy też na to, żeby młodym ludziom, szczególnie młodym ludziom, którzy na rynek pracy wejdą dopiero za parę lat, wskazać możliwości właśnie edukacyjne, żeby weszli na ścieżkę takiej edukacji, która zapewni im później rozwój zawodowy.
Mamy ofertę pracy dla kucharzy i kelnerów. I poszukujemy młodych kelnerów, których chcemy wyszkolić w tej branży, ponieważ tutaj nie ma, nie ma szkół. Ja kończyłem szkołę kelnerską właśnie w Koźlu, w budowlance i chcemy tych młodych adeptów nauczyć dobrej obsługi kelnerskiej, starej szkoły, bo dzisiaj nie ma dobrej obsługi. Jeżeli chodzi o młodzież, nie ma kto ich szkolić.
Równolegle do tego forum, na którym tak naprawdę można tylko, że tak powiem, skorzystać z tej oferty, która jest dostępna, będziemy spotykać się z pracodawcami w gronie wielu instytucji, w tym szkół, po to, żeby porozmawiać o potrzebach pracodawców i ewentualnie szukać tych przestrzeni, gdzie są potrzebne nowa oferta edukacyjna.